Okej, właśnie o coś takiego mi chodzi, tylko jakbyś jeszcze w tle zagrał jakimś la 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 bla bla bla.
No.
Nie używajcie proszę w montażu tych sampli, bo to jest jakby cała niespodzianka, to jest projection mapping. Dzisiaj opowiem wam, jak powstawał film Bogactwo. Wielu z was pytało w komentarzach, jak ten film został zrobiony, bo domyślam się, że wiele osób nigdy się nie spotkało z tego rodzaju technologią. To jest tak, że jeśli ktoś widział, to dla niego to jest oczywiste, a jeśli się nigdy czegoś takiego nie widziało, to robi wrażenie. No i na to nie ukrywam, liczyłem. Więc dziękuję wszystkim za pozytywne komentarze, za łapki w górę, za reakcję na temat tego filmu. Został bardzo pozytywnie przyjęty. Że zrobimy setup sam, taką scenę jakby z pustym miejscem na środku i tam będziemy dawać różne przedmioty, takie jak ten aparat i ten, nie? Bo wiesz, bo właśnie mi chodzi o takie efekty, które nie są takie strasznie in your face, tylko takie...
Tak, mocno w kadrze, żeby...
Technologia, w której to zostało zrobione, nazywa się projection mapping. Projekcja, czyli obraz z projektora, jest dostosowywana do kształtów rzeczy, które są ułożone na scenie w taki sposób, żeby tworzyć takie no iluzje. Cześć Kasia. <laughs> I tym w tym projekcie zajmował się Krzysztof, jego firma nazywa się Aeon Visuals i zajmują się takimi rzeczami między innymi.
Dzień dobry, cześć.
Projection mapping też można podzielić na kilka rodzajów, przede wszystkim na trójwymiarowy i na nietrójwymiarowy. To, co my robiliśmy, formalnie nie było mappingiem 3D, ponieważ nie budowaliśmy brył trójwymiarowych, chociaż Krzysztof mi podpowiada, że ta definicja jest na tyle płynna, że w sumie też w pewien sposób możemy powiedzieć, że to jest mapping 3D, ponieważ były w scenie obiekty trójwymiarowe, jak na przykład te kostki, i obkładaliśmy je kolorkami. Tak więc wygląda nasze pierwsze przymiarki. Tu jakieś tam rekwizyty daliśmy na chybił trafił, wszystko mniej więcej białe, żeby ładnie się układało światło na tym.
Tak jest.
Projektor, podstawki.
Podstawki, <laughs> zeszyty, gwoździe, pineski. Trytka ratuje wszechświat.
O, jaki w ogóle tu jest profesjonalne rozwiązania dajemy te. <laughs>
Podstawki pod piwo by się jakieś podkładki przydały.
W takim ujęciu backstage'owym wygląda <laughs> nawet trochę lepiej niż w takim samym wideo, bo to widzisz, że to jest wszystko w rzeczywistości, nie? Na żywo to w ogóle super wygląda wszystko. Wszystkie te piękne dekoracje, które widzieliście w tym filmie, to są po prostu białe pudełka. W większości użyliśmy takiego zestawu białych elementów, no bo na białym oczywiście najlepiej światło się z projektora odbija, a grafiki, które rzucaliśmy na to wszystko, no to tutaj też możemy wydzielić dwie kategorie. Część to były rzeczy narracyjne, które ja wybrałem na bazie tam swojej przeszłości, Z drugiej strony Krzysztof też używał swojego autorstwa animacji. Dla mnie kontakt z tą technologią był w ogóle rewelacyjny. Ja, tak jak zresztą nawet pada w tym filmie, ja zajmowałem się wizualizacjami w klubach, robiłem takie, wiecie, do rytmu, pitu-pitu, żeby mrygało i żeby były te. To był mój pierwszy kontakt z wideo, więc powrót do tego, do takiego VJ-skiego projektu jest dla mnie strasznie taki no osobisty. I strasznie mi się podoba, jak ta technologia się zmieniła przez te wszystkie lata, no bo ja siłą rzeczy jak to robiłem, no to robiłem to wszystko na płasko. Ileś tam 10 lat temu, a teraz podobno w branży eventowej projection mapping to już jest stare. To już jest w ogóle moda, która już przeszła. Zastanawia mnie natomiast, że w przypadku wideo faktycznie rzadko się tego używa i ja bardzo chciałbym eksplorować to dalej. Moim takim no ukrytym celem tego filmu było, żeby przy okazji się tej technologii troszkę nauczyć, trochę od Krzyśka podpatrzyć jego sztuczek, troszkę też no sprzęt, studio jakby zaaranżować do tego, żeby dało się takie rzeczy robić bardziej regularnie. W sumie to może być taki spoko ten, jakby, że tutaj theme tego filmu może być, że technologia jakoś tam powoduje, że rzeczy ożywają, czy coś takiego, nie?
<laughs> Zawsze można sobie to powiedzieć.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Pod względem kręcenia tego materiału użyłem naszego elektronicznego slidera, który spowodował, że wszystkie ruchy kamery to są takie dość fajne, płynne jazdy. Jest tam parę ujęć z gimbala, ale generalnie myślę, że ten slider tutaj zrobił robotę. To jest sprzęt, który kupiłem do filmu Światło w zeszłym roku, ale wydaje mi się, że tutaj jakby no idealnie wszedł w tę konwencję, którą chciałem osiągnąć.
Trzeba sobie radzić.
Zamocowaliśmy projektor w ogóle zajebistą metodą na taśmę. Jest jeszcze taśma z tyłu, żeby się nie zwalił.
Chciałbym się podpisać, ale podpisuję się.
I na stolik z kwiatkiem.
Pod iluminacją się podpisuję.
Jest... <laughs> Musi być jest biurko, stolik, dron.
Tak. Tak.
<laughs> Tak właśnie powstaje profesjonalny, studyjny materiał. Kręcenie czegoś takiego jest trudne. Jest trudne z tego powodu, że projektor masz jakby na wprost tej sceny. No i jeśli wejdziesz między projektor a scenę, to jakby rzucasz cień na to. Jest ciężki strasznie ruch kamery do zrobienia, bo jeden fałszywy w ogóle, wiesz, ruch i wchodzę w cień. Jeszcze muszę tak przejść w ogóle z kamerą po łuku. Nie mogę zrobić ruchu kamery na wprost, bo wtedy wchodzę w projektor, więc muszę tak jakby taką parabolę zrobić nad tym. Więc czasami jakiś fragment sceny jest w ogóle wycieniowany przez moją rękę, przez aparat i tak dalej, więc takich scen generalnie w filmie nie używałem. Natomiast na tych materiałach takich b-rollowych zobaczycie, że łatwo jest to spieprzyć. Więc ważne jest precyzyjne podejście do szukania dobrych kątów w nagrywaniu czegoś takiego. Nie jest to proste, bo jakby masz te ograniczenia, a jednocześnie chcesz stworzyć fajną wizualnie kompozycję.
Co do klimatu filmu, to cieszę się, że bardzo wielu z was wychwyciło, o co mi chodziło. Chodziło mi o nawiązanie do filmu Tron oraz do serialu Stranger Things, który zresztą w pewien sposób nawiązuje do Trona. Jeśli chodzi mi o jakby muzykę i taki groove.
Nie rekonstruujemy gry 3D, nie?
Tak.
Ale oczywiście efekt też jest spoko, nie?
No zajebiste to jest. A teraz przejdźmy na komputer i pokażę wam parę ciekawostek. Parę tygodni wcześniej poprosiłem rodziców o znalezienie starych zdjęć właśnie z takim akcentem ja i technologia.
Gier na Mazurach.
No oczywiście nie wszystkie takie są i wielu etapów nie mam na zdjęciach, ale to jest autentycznie, prawda, zdjęcie z wakacji na Mazurach. Tak szacuję, że wtedy, kiedy pierwszy raz spotkałem się z grami wideo, szacuję, że to był 93 rok, ale tak naprawdę no to wtedy nie miało to dla mnie znaczenia, jaki jest rok. Jak ma się 7 lat czy coś, to jakby wszystko ci <laughs> jedno, więc nie wiem, nie? No i tutaj mamy przykładową scenę. Jak się zrobi stop klatkę, to tu jest naprawdę tyle rzeczy nawalonych. Tutaj ten fragment ekranu to jest loading gry, to są pasy, które w Commodore 64 pojawiały się, jak się gra wczytuje. To jest jakiś glitch z Commodore 64. No a to jest obraz z gry Commando, właśnie tej mojej pierwszej gry, jaką zobaczyłem w życiu. I to wszystko jest ułożone na tych oto bryłach właśnie. Uważni widzowie mogą się wsłuchać i zobaczyć, że w tle tego materiału na dosłownie jedną sekundę pojawia się motyw muzyczny z gry Commando.
Pieki na twarzy. Tak jakby mają.
To za takie smaczki z kolei jest odpowiedzialny Mieszko, który też produkuje często moje takie bardziej zaawansowane filmy pod względem dźwiękowym. W takim mappingu możliwe są też takie zabawy właśnie, stoi się na
W siódmym roku zostałem internautą. Umiałem postawić bota na IRC.
tle rzucanym na tło, można wziąć coś białego, wtedy wyciąga się jakiś fragment obrazu.
Pierwsze pliki MP3. Pierwszy telefon komórkowy.
Z takimi interakcjami tutaj nie bawiliśmy się dużo, no bo to jest jeszcze trochę inna zabawa niż to, co chcieliśmy zrobić, ale to jest temat otwarty na przyszłość.
Wszyscy widzieliśmy, jak z roku na rok świat zmienia się nie do poznania.
A, i w ogóle ważna rzecz, to wszystko było robione jednym projektorem. Widziałem teorię w ogóle, ile jest projektorów potrzebnych, żeby coś takiego zrobić.
Mówili, że telefon ma służyć do dzwonienia.
To jest jeden projektor i pod względem jakości tego projektora, naprawdę, jeśli chcecie się pobawić w coś takiego, to nie musicie mieć super drogiego sprzętu.
Robiłem wizualizację w Bubach.
To, czym to kręciliśmy, ten projektor, to jest podstawowy bardzo model firmy BenQ, ale to chyba nawet nie ma znaczenia jakiej firmy. No. Każdym prawie projektorem możecie się pobawić w takie efekty. To jest ciekawe, bo to jest autentycznie mój własny fragment wizualizacji, które puszczałem w rentgenie w Krakowie ileś tam lat temu. Dlatego stąd jest taki delikatny amen break wpleciony w tło.
Pisałem o grach.
No tak to wszystko wygląda od tyłu. Od tyłu nic nie ma. Tylko jakieś tutaj śmieci na ekranie z tyłu, a tak poza tym to Wszystko się dzieje od tej strony.
Swoje książki na temat technologii.
Ta scena z książkami, tu jest jedna ciekawa rzecz. Jako masek użyliśmy autentycznych grafik okładek, tych przeznaczonych do druku, z lakieru wybiorczego, no bo to są moje książki, więc mam wszystkie grafiki, z których one były drukowane, więc to, że tutaj literki na webshows i cała ta mapa jest dokładnie podświetlone to, co ma się świecić, to jest efekt tego, że użyliśmy właśnie dokładnie tych samych plików, z których książki były drukowane i nie trzeba było tego ręcznie robić.
Promować swoje
Znaczy oczywiście to można odtworzyć taki wzór, ale nie trzeba było tego robić ręcznie, bo mieliśmy gotowe pliki, nie?
książki na temat technologii.
Tak samo tutaj na te detale na beczkach. Kurde, jak to fajnie wygląda, no. Ta muzyczka, którą słyszycie w tle tutaj delikatnie, to jest dźwięk kolejki Yamanote na stacji Shibuya, czyli mojej stacji, w której mieszkam w Tokio.
Mieście technologii.
Znaczy mieszkam koło stacji, nie na stacji.
To nie tylko chodzi o gry
To jest bardzo fajny efekt, to jest bardzo typowa rzecz, którą się właśnie z takim mappingiem rzucanym na trójwymiarowe obiekty robi. Jak coś okrągłego się ma, to pierwsze skojarzenie, jakie można zrobić, to gałka oczna. No czemu nie? Nie? To akurat ta kamerka 360 idealnie do tego pasowała.
rzeczywistości, dronów.
Fajny efekt. O, tutaj to <laughs> jest... Dużo gałek ocznych użyliśmy w tym filmie. No tutaj też są gałki oczne na kontrolerach do Nintendo.
Masz komputer.
W tym filmie chciałem też użyć kilku artworków, które przysłaliście mi, no bo uznałem, że autorzy się ucieszą, więc to jest praca nadesłana przez Wickę z Beczkowników.
Najlepsze narzędzia do tworzenia w historii ludzkości. Nie dla pieniędzy
Te rzeczy z kolei to jest wykorzystanie Kinecta, czyli trójwymiarowej kamerki Microsoftu przeznaczonej oryginalnie do gier, ale też wykorzystywanej do różnych innych rzeczy.
częścią świata. Jeszcze nigdy nie było tak łatwo.
Tak Kinect widzi świat, więc to jest obraz z Kinecta przechwycony, przepuszczony przez komputer, rzucony na projektor. Tak, bo to jest w ogóle z projektora ze ściany kręcone.
Wszechstronny, umysłowy.
Wszystko na żywo. Więc myślę, że na żywo to robi wręcz fajniejszy efekt niż na filmie, ale już nie da się wszystkiego naraz, nie?
Wystarczy technologię wziąć, okiełznać, zrozumieć.
No i tak samo jak projection mapping można robić na bryłach, to tak samo można robić na twarzy. Tak jak mówię, to nie jest, to co robiliśmy, to nie jest trójwymiarowe, bo to są po prostu, no, to jest płaski obraz po prostu wycinany maskami w programie do projekcji, który nazywa się Resolume.
Technologię wziąć.
Strasznie mi się podoba to ujęcie z tymi falami magnetycznymi, a to już nam tak wyszło, tak po prostu ja już mówiłem, że fajrant, skończyliśmy nagrywać, Krzysiek puścił jeszcze ten fragment i ja stanąłem na tym tle i dzięki temu jedno z fajniejszych ujęć z całego filmu nam wyszło. To jest też dla mnie ważne. Ten film to jest pierwszy film w internecie, w którym ja się pokazałem przed kamerą.
Widzę stratę czasu.
Widzicie, dużo się zmieniło od tego czasu. Bardzo taki, no, osobisty ten film jest. Moim ulubionym detalem, na którego nikt chyba nie zwrócił uwagi, to jest, że jak jest wzmianka o Amidze, to w tle przez sekundę dosłownie leci muzyczka z gry Cannon Fodder. Jak ktoś pamięta czasy Amigi, to niech sobie puści ten film i sprawdzi. To jest coś, co zaszyliśmy właśnie dla bardziej wnikliwych.
A może takie paski jakieś latające na tym, też będzie śmiesznie.
No a tak z kolei wygląda zmontowany projekt. Jak widzicie, w porównaniu do wielu innych takich no, filmów bardziej zaawansowanych, jak na przykład Sztuka składania historii, to ten projekt jest dość prosty. Wydaje się prosty, bo ujęć nie ma dużo, postprodukcji też nie ma tutaj za dużo, tylko jest no standardowo, tak jak prawie zawsze dla mnie, jedna warstwa adjustment layer z korektą kolorów. Nawet nie używałem w tym przypadku Film Converta, którego zawsze używam, tylko po prostu Magic Bullet Looks. Bardzo ściemniłem obraz, bo chciałem, żeby był taki no mroczny i dodatkowo, no nie ukrywam, ściemnianie obrazu tego typu działa na twoją korzyść, bo ukrywa wszystkie niedoróbki. Tam w tych, wiecie, w tych kadrach było dużo rzeczy, które były troszkę poza naszą kontrolą, szczególnie tam, gdzie używałem szerszego obiektywu, dużo rzeczy było po prostu jakieś tam śmieci z boku kadru, ale w momencie, kiedy się to wszystko, kiedy się podkręci kontrast i zrobi się no, taki bardziej dostojny ten obraz, no to to wszystko znika, nie? Więc dużo detali oczywiście straciliśmy po drodze, no ale to jest ryzyko, które zawsze się wiąże ze ściemnianiem. Ściemnianiem dosłownie i w przenośni. To środowisko kręcenia czegoś takiego jest bardzo wymagające pod względem zasięgu dynamicznego. Zasięg dynamiczny oznacza, to jest parametr kamery, który mówi nam, jak daleką drogę od cieni do świateł jesteśmy w stanie uchwycić na jednej ekspozycji. Na szczęście, jeśli ustawimy sobie ekspozycję na to, co jest jasne i stracimy detale w cieniach w przypadku takiego obrazu, no to w zasadzie nic nie tracimy, bo w tych cieniach nic nie ma takiego znowu ważnego. Chodzi nam o te rzeczy, które są elementem projekcji, a nie o rzeczy, które są gdzieś w tle, więc w tym momencie to nawet na naszą korzyść wszystko działa, nie? Dla mnie największym wyzwaniem w montowaniu tego filmu było wycięcie rzeczy, bo materiału miałem sporo więcej, ale po prostu uznałem, że użyję samych najładniejszych ujęć, te, które są w miarę bezbłędne i najbardziej mi się podobają. Były inne rzeczy, które można było wykorzystać w tym filmie, ale uznałem, że po prostu im mniej wykorzystam, tym lepiej w tym przypadku. Tak wygląda pomieszczenie studio po tym, jak zakończyliśmy.
Sukces!
Jest godzina 2 w nocy, dzień czwarty już chyba. Kręcenia udało się skończyć. O Jezu. Ale pajzel. Jak widzicie, można się w bardzo fajny sposób bawić projektorami. Tak wygląda taki projektorek, z którego to było robione. No to nie jest żadne cudo, to nie jest projektor jakby dedykowany do robienia takich rzeczy, bo nawet nie wiem, czy takie są, no poza jakimiś ogromnymi, bardzo drogimi. Ale normalny taki projektor, jakikolwiek macie w zasięgu i można się bawić. Oczywiście wiąże się to z ograniczeniami technicznymi, trochę eksperymentowania z Z migawką jest potrzebne, z klatkowością filmu, bo nie w każdym framerate, na każdym projektorze się da kręcić film, żeby nie mrugał. No jest trochę wyzwań, ale jak się przez to wszystko przebrnie, to otwiera się niesamowity świat projekcji i mappingu dwuwymiarowego i trójwymiarowego. Super sprawa naprawdę. Bardzo mi się to podoba i chcę się tym bawić w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że się wam podobało i że czegoś się dzisiaj nauczyliście. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia jutro. Pa, pa.